Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z gry Amnezja. Amnesia może bardziej, Amnezja. Tak mrocznie, nie chujowo, nie mrocznie, ale chujowo było. Dobra, nieważne, zapraszam was na kolejny odcinek z gry Amnezja. O, coś w dzienniku mi tak pstryka. Moment, moment, moment. 3 na 3, yeah! 2 na 3, 1 na 3. Tylko czekajcie, bo o co tu Aha, dobra, zadanie się nam pojawiło. Schody zwaliły się, no zajebiście. Znajdź sposoby, by wspiąć się wyżej. Kurwa, czego ta gra nam nie zrobi? Pewnie mam się jakoś powspinać chyba, nie? Czy nie? Czy będziemy musieli zrobić? Nie, raczej chyba tak tutaj nie będzie. Ale ciekawe czy ten... Czy będziemy właśnie musieli jakoś układać te skrzynki? Uuu, nie zsunęły się, dobra. Nie, no nie wierzę, że to się uda. Czekajcie, nie. Kurwa, nie, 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 powstań, powstań. God damn. No i zjebałem sprawę. Nie, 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 na pewno tak nie będzie, czekajcie. Mrok. Nie, tam nie chcę. O, tu coś mamy. Oliwa? Tak jest. Tego nie podniosę niestety. Schody no oczywiście się tak z dupy... O, możesz używać różnych przedmiotów. O, to się tak spodziewałem, tylko jak to ustawić najlepiej, to mnie tak zastanawia. Ja to trzymam cały czas. No pewnie, że trzymam. Ja to specjalnie tutaj położyłem. Dobra, dostaliśmy się u góry. Jest, rozkminiłem to w krócej niż 2 minuty, wręcz jestem z siebie dumny. Tylko teraz gdzie się udać? Czy najpierw do tych drzwi, tych, co się później tak jakby zaraziły, że tak powiem, tym zielstwem? Żebym nie wdepł. Coraz więcej znowu, tak? Chyba tak. To nas oczywiście nie razi. Naglym takim cudem. Dobra, ja się najpierw udam do tych drzwi tutaj. To mi jakoś... Chyba, że... Nie, jak to jest na raz, to się zdenerwuję. Czekajcie, bo nie chcę, naprawdę, nie chcę robić drugi raz tego, tam się wracać. Użyć z tymi... No chyba cię pojebało, gro. Nie można użyć z tym przedmiotem, no... <laughs> Czekajcie, a jaką ja mam misję?
No nie, no to jest jakaś kurwa... Jakieś żarty wręcz po prostu. Nie mógłby wziąć tej i tak polać po tym. No sami powiedzcie, no kurde, no. Może tutaj się uda. No chuja. No nie, tu się udało. Dobra, nie rozkminiam tej gry kompletnie. Rafineria. Dobra, zobaczmy, co tu będzie. No ale ciekawe, bo co będzie z tymi wrogami. O, teraz tak fajnie deszcz tak kropi po tym. O, kolejne wspomnienie.
It sure is dark in here.
Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason? For the darkness, that is.
Stay close. Be careful not to stray.
What's the reason? Why is it so dark?
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
Okej, znowu tu mamy właśnie. Tylko my, to kurde, to jest najgorsze, że no tutaj dużo właśnie, jakby taki zombie, no to przecież to jest dobra taka... Znaczy nie wiem, czy zombie, czy nie, czy jakiś wampir, cholera wie. Ja to nazwę <laughs> zombie. Okej, jakiś stwór, potwór, nie wiem. Dla mnie bez Można zapalić? Można, tylko mam 5 krzesiw, nie chcę marnować, szczerze mówiąc. Ile mam lampy? Lampy mam całą, 3 oliwy, to mogę w sumie z lampą chodzić, ale tutaj widzę w miarę jeszcze, więc... O, bądź ostrożny, gdy jest blisko kucanie, lewy kontur w ciemnościach zacznie utrudnia twoje wykrycie. Aha, rozumiem. Czyli my niestety nie będziemy mogli z nimi walczyć. A ja tu nie widzę żadnego potworka. O, jest, jest, jest. Chodź tu, kurwa. Unikaj zbyt długiego patrzenia na przeciwników. Wszyscy, o matko, wysysa. To twoje zdrowie psychiczne i ostateczności nie doprowadzi do twojego zdemaskowania. Okej, ogarniam. Dzisiaj nie będziemy mogli mówić C. Dobra, tu chyba mnie... Aha, on tak pewnie patroluje. To będzie genialne, więc bo jak mnie wykryje, to nie będzie za ciekawie. Czekajcie, żeby kurwa tylko mi nie wypatrzał. Wypatrzył czy wypatrzał?
Nie ma chuja. Dobra, czekajcie, co ja mam w ogóle zrobić, bo nie wiem. No i nie dowiem się. Kości. Aha, oni nas pożerają jakoś. Okej. Oh god damn, nienawidzę, po prostu nienawidzę takich kurde dróg, że tutaj, tam, tam, tu, tu. Okej, to mamy stolik z... O. Tu se zapalę, czemu nie? No i widzicie, no god damn it. O, karteczka.
22nd of June, 1839. It's been more than a month since my last entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect. But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb?
Dosyć znany głos, muszę wam powiedzieć, to co teraz ten dialog. Mikstura zdrowia. Zobaczmy. Twoja głowa pulsuje, a ręce drżą. Ale to jest do tego zdrowia. Ja tutaj mam w pełni zdrowie, więc... Ciekawe, czy tu zombie może właśnie do tego całego światła przyjść. No w sumie jest ciemno, widzi zombie. Kurwa, nie wiem czemu zombie. Dobra, jak coś się inaczej nazywa, wybaczcie, ja to będę cały czas mówił zombie. Zobaczę światło, to raczej ich to tak zbawi, nie? Zwabi, kurwa mać. Dzisiaj mam po prostu masakrę. Okej, oliwka. O nie, to myślałem, że to coś jest. O! Zajebiście, tylko... O! Jest, udało się. Tylko właśnie, gdzie ja mam iść? Jakie mam zadanie w ogóle? Nie, nie to. J. Nie ma żadnych zadań. <laughs> Zajebiście. Czy ja już tu się cofam? Niedobrze, niedobrze, bo nie wiem gdzie iść. I się wróciłem. <laughs> Ale tutaj jest zombie po tej stronie, no jestem tego pewien. O, tu mamy krzesiwko. Nie, nie, czekajcie, ile mam? 7. Nie wiem, czy to się opłaca ten.
Czekajcie, czy to zombie znika, kurwa? O, tu bym jebnął, bo tu jest taka dosyć, taka właśnie potężna. O, o. O, o, o. Gdzie, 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 gdzie? Kurde, jakby chcę go tak zobaczyć jeden na jeden. Dobra, przeczytam najpierw dziennik.
1839. I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa. This must be something very important. I just know it. I've taken it upon myself to piece the orb back together, but it's been more difficult than one might think. The pieces are behaving strangely. They seem to change colour, shape, and texture, but ever so slightly. Yesterday, I took careful measurements and notated any significant markings. Today, I confirmed my suspicions. They were changing. I was terrified and rushed off to see the finest geologist in London, Sir William Smith. I approached the subject with care, and we discussed how rocks change form. He told me about the nature of glass, how it eventually collapses on itself, like ice slowly melting over the course of centuries. Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling that these shards have otherworldly properties.
Dwa, kurde, tu mi musiał zamknąć potworek, serio? Czekajcie, o widzicie i znowu ten ekran jest taki przymula straszny. Czekajcie, jak nasze zdrowie. <laughs> Zajebiście? W pełni zdrowia. Aha, i psychikę mamy już po prostu tak masakryczną, że masakra. Nie, kurde, nie obracaj mnie się aż tam. Okej, tylko gdzie mam... O, krzesiwko, krzesiwko, krzesiwo. God damn it, no. No syr... O, było, było. Jest, udało się. Otworzę tu. Nie, Okej. No, kucaj. Dam się tu. Tu będzie potworek? Nie, bo tu jest świateło. O, tu mamy jeszcze drzwi, zajebiście. Coś blokuje z drugiej strony. Okej, co mi książka mówi? Pokoje na tyłach są zablokowane, dostać się tam w inny sposób. Czyli to jest pewnie ten cały... Nie, escape. Cały teraz cel mi się wydaje. Ja mam w ogóle eliksir? Nie. Dobra, to trzeba zrobić tak.
W jakiś inny sposób gra mi mówi. Nie, nie widzę tu żadnych potworków jak na razie. Zombie. <laughs> Jak ja to mówię zombie, to jest na pewno co innego, tylko... Nie wiem co, no na pewno też nie wampir, nie? Okej, no to będzie... Ja pierniczę, no nie sraj ziomuś tak, no już zniknął. Okej, jest ten. Wierz mi, nie istnieje nic takiego. O, nie, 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 nie będę tutaj palił. Jedna w pomieszczeniu wystarczy. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, jak mi ten... Jak opalę... Tam mi mówiła gra, że jak odpalę mieć lampę i światło, to on się uspokoi, czy coś takiego. O! O nie, to były moje kroki. God damn. Oh shit, no tu jest milion dróg. Jak można się w tej grze nie pogubić? O, Bob dzwoni, zajebiście, bo mieliśmy grać. Dobra. Czekajcie chwilkę, czekajcie. Okej, dobra, wybaczcie, tak jak już mówiłem, właśnie mamy też zamiar z Bobem nagrywać Left 4 Dead i mu prawdopodobnie wejdzie. Znaczy nie na jego kompa, ale jego ojciec kupił nowy. I ten stary po prostu zostawia, jest znacznie lepszy niż ten jego stary. Może nie znacznie, ale jest lepszy na pewno i może by wszedł, więc też by się właśnie przyjemnie grało, ale to się jeszcze zobaczy. Dobra, nieważne, ja tędy chyba przyszedłem, więc na pewno nie tutaj. Nie, Jezus Maria, jak on tragicznie chodzi. Dobra, tu ten zombie se szedł. Dobra, mam jakiś sposób. O, god damn it, god damn it. O, tędy, nice. Aha, tu są zamknięte, a tu były otwarte? Dobra, my jesteśmy wręcz <laughs> zdygani, posikani. O, tu były zamknięte tędy chyba. O, od razu lepiej. Ile mamy tych krzesiw? 6. Nie, niech będzie 6. Kurde, no ale ciężko się teraz chodzi. Nie, tutaj też chyba nic nie znajdę. Te są zamknięte, goddamn. What the fucking shit? Otworzyłem drzwi i ten zombie nagle przyszedł tu? O, ja na niego wręcz czekam i go wysłuchuję. A to nic. Nie chce się mi pojawić. Ale też nie wiem, którędy mam tam wejść. God damn it.
Tutaj nic nie zrobię. Czekajcie, spróbuję jeszcze raz otworzyć. Kurde, no nie da się, no. Tam mi zgasło? Nie, ja tu powiedziałem, że nie chcę, tak? Tam mi chyba zgasło. No. A nie, tu ja dałem jedną. Dobra, no nie mam pojęcia naprawdę, kochani, co ja tutaj mam zrobić, naprawdę, zielonego pojęcia. Zombie cały czas tu patrolował, a tu teraz go nie ma. Mam znaleźć drugą, znaczy otworzyć drzwi drugą stroną, tylko jak się tam dostać, to jest moje pytanie. Czekajcie, czekajcie. No to ta szafka mnie nie pasuje. Nie, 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 nic, nic. Nie wiem, czy słyszycie myszkę, czy nie, ale cały czas naciskam tutaj jak pojebany. Dobra, użyję te krzesiwo na to. Nie wiem, tą szafę jakoś przesunę. Ale zajebiście, i zmarnowałem to krzesiwo. Dobra, tu nic. To tak jakby żyje. A to się spali, czy nie, jak dam tutaj? Oh shit! O! Nie, myślałem, że jest. Dobra, ja tutaj nie chcę patrzeć właśnie nad tym zombie, tylko chciałbym... No za cholerę, no skumajcie, no jestem w chuj głupi na tą grę. Albo czegoś nie widzę. O, o, o! A chuja. Myślałem, że ten. Nie, nie rozbiję tego. Nie. Nic, nic. Okej, znowu będę chodził pewnie, kurde, przez 15 minut i rozkminiał, co ja mam zrobić. Gdzie mam iść? Nie. Nie, nie wiem, naprawdę, nie mam pojęcia. Tu nic, tu nic. Dobra, no nie wiem, naprawdę. Nie wiem, cofnę się, może tam coś rozkminię, jak nie, to znowu zakończę odcinek, ponieważ kurwa. To już jest śmieszne. Tam nic, tam nic. Dobra, udam się tędy. No, ja tędy na pewno przechodziłem. No! Zablokowałem się na belce. No, god damn!
Hop, hop, hop. Dobra, tu są drzwi, nie wiem, czy tam jakieś inne drzwi jeszcze były. Nawet nie drgnął. No to jestem w czarnej dupie. Ani nie mogę wyjść stąd. Nie, no pewnie gdzieś tam czegoś nie umiałem dopatrzeć, jestem tego pewny. Pewnie, tak, nie jestem tego pewny. Nie, górą nie przejdę, ni chuj. Dobra. Jakoś poprzesuwać? Cholera, nie wiem. O, wy skurwysyny wręcz. O, god damn. Ale rozkminiłem, oczywiście znowu po 5 minutach. No, czemu to się nie chce? Ale gra mnie normalnie zrobiła w bambuko. What the fuck, nie ma nikogo, nie drgaj. Jest światło, to nie ma zombie. Nie wiem, on... Czekajcie, co on zobaczył, że on się tak... Twoja głowa pulsuje, a ręce drżą. A tutaj w pełni zdrowia. Dobrze, nie jest źle. O, tu mamy chyba oliwę. Dobra, beczka już nie zawiera oliwy. Ech. Tej lampy jest mega dużo, więc mogę... Czekajcie, jakaś pułapka, goddamn? Aha, dobra, już wiemy, co blokowało to chyba. Przy linie. Czekajcie. No te skrzynki przecież można przesunąć na spokojnie. Ale co mi to dało? Ja miałem otworzyć drzwi, tak? Dobra, otworzyłem je. J. Lina nie chce otworzyć włazu, coś musi odblokować. Ja bym to chętnie przeciął czymś. No okej, dobra, przeszukajmy szybko, zobaczmy, czy jest coś, nie wiem, ostrego, że tak powiem. Nie. Nie znajdę tu chyba raczej nic ostrego. Chyba że znowu, kurwa, coś muszę przesunąć? Nie. Dobra, wejrzę to. Z tym właśnie, z tym wzięciem krzesiwa to jest masakra. Tutaj też coś jest, tylko... O! No! Nie mogę dobrze... Aha, dobrze, nie może to nie chwycić, więc jakoś trzeba poprzesuwać, tylko tego nie chwyci za cholerę. Czekajcie, nie wiem, czy to pomoże.
Aha, czyli w ogóle on jej nie może stąd chycić, serio? Czekajcie, coś mi tu nie pasuje, no musi ją wziąć na 100%. Tego nie weźmie. Dobra, przesuniemy tą skrzynkę. Hehe. Będziemy się bawić, kurde, w puzzle. O, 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 zajebiście. No. No i zajebiście. Udało się, jak to rozkminiłem w miarę szybko. Jak na mnie to jest serio, to jest... No. Ale co, czy czekajcie, chyba... A nie, już otworzyłem ten właz cały. Je, zajebiście, 25 minut, ja się dostałem do pomieszczenia zwanego, nie wiem. Ale nie jest źle. W miarę idę na wprost. Troszkę wolno, ale idę. Coś tu jest. O, zajebiście. To mnie musiało plnąć. Plnąć? Co to za język? Plnąć. Dam jeszcze radę. Yeah, piwnica archiwum. Okej, kolejny odcinek za nami. Czyli będę nagrywał, jak już będę siedział właśnie na noc nad amnezją, to będę dwa odcinki. Znowu dziennie chciałem powiedzieć, dwa odcinki na noc. Tak więc mam nadzieję, że się wam drugi odcinek podobał. Znaczy czwarty odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zapraszam was na kolejny. Tak więc trzymajcie się, cześć.